Zasiadaniu. Chyba szybciej w sensie.
No jakoś poświętowali. Dobrze, szanowni Państwo, rozpoczyna się już kolejna komisja, także proszę wybaczyć, zaraz już będzie kolejna.
Ja przepraszam, zgłaszałem się. Ja wiem, wiem, no bardzo mi przykro, ale to nie moja wina, że pan Piotr zagadał. Ja chciałem tylko krótko, bo rozumiem.
Pan Piotr jest członkiem komisji, więc miał prawo zabrać głos również.
Oczywiście, że tak, ale tak samo ja mam prawo zabrać głos, nie będę panu, państwu dużo czasu zajmować, dosłownie dwa zdania. Kieruję pisma różne do Urzędu Miasta i mam pytanie, dlaczego one nie trafiają do pani komisji.
Nie wiem, to jest pytanie.
Więc miałbym prośbę na następnym terminie komisji, żeby zarezerwować dla mnie czas. Chciałbym poruszyć ten temat.
Dobrze, zorientujemy się, z czym jest.
Ale o, o, na, na dokumentach pani mówi.
Tak, na przykład ostatnio pisałem pismo, dlaczego spalarnia y, odpadów medycznych na Dojlidach zlokalizowana w szpitalu, o czym ludzie nie wiedzą, zostało wydane pozwolenie y, pozytywne dla tej spalarni.
Pan składa pisma na komisję stricte? Ad, adresuje na, na, na komisję?
Do komisji skarg i wniosków, skoro komisja rewizyjna zbiera się w tym tylko raz do roku w naszym mieście, no to też jest jakiś kuriozum.
No to trzeba do jego ekscelencji pana przewodniczącego tutaj się zwracać.
Nic nie trafiło tutaj. Pani z Biura Rady Miasta mówi, że nic nie ma. Dobrze, szanowni Państwo, zamykam piąty sprawy różne wolne wnioski.
Ewentualnie tutaj do obecnego nam radnego, bo on ma duże wpływy w tym mieście. Wpływy.
Przechodzimy do punktu szóstego, zamknięcie posiedzenia. Dziękuję Państwu za
Wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego nowego roku, do widzenia, do zobaczenia.
posiedzenie. Dziękuję.